Hej, siemaneczko, ja jestem Cukiereczek i to już jest niestety ostatni, ostatni dzień. Mogę tak nazwać? Nie, nie mogę. Nie mogę tego tak nazwać, niestety, nie. To, to się ten... Tu mam super miejsce. Tylko muszę stół sobie wziąć. Już. I tak to już jest. Nie chcę wam pokazywać moich oczu, bo są tak podbite, jestem niewyspana. Dostałem się o piątej rano. Wow, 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 to bardzo. Nie no. Zaczyna się szkoła, będzie mniej filmów, będzie gorsze filmy, bo mi się nie będzie ich na... chciała nagrywać, bo będzie szkoła! No niestety. Ale tak, mówiąc... Właśnie nie. Sami widzicie? Są tutaj podbite całe okrążone oczy. Ale też poza tym słońce mocno wali, bo jest taka ładna pogoda. W końcu. I tak, yy, co chcę wam jeszcze powiedzieć? Mam dla was mały progres. Progres? Jaki progres? To się spytacie, jaki progres? Taki progres, że ten filmik, teraz ten filmik, jeszcze inny, to będzie Minecraft trzydziestojednominutowy. Myślę, że się bo to będzie sezon pierwszy. Aha! Łapki w górę! Wszyscy teraz pewnie mówią o łapkach w górę. Mam ściągnę okulary. Widzicie, że mam podkrążone oczy. Łapki w górę, kochani! Jeśli nie dacie łapki w górę pod tym filmem lub pod innymi, ja będę patrzeć codziennie na łapki, więc ten, proszę, dajcie suba. Już jestem ponad dwa miesiące na YouTube, nie ma jeszcze żadnego widza, ale tak, yy, chcę wam powiedzieć, jeśli nie okaże się pod filmem przynajmniej pięć, tysiąc łapek w górę, no dobra, za wiele wymagam, pięćset łapek w górę, no dobra, sto łapek w górę, sto łapek, pamiętajcie, sto łapek i sub. No i subskrybuj. Tam jest taki na dole przycisk, o tam, tam ja będę sprawdzać, czy ktoś mi zasubskrybował, ale błagam, zasubskrybujcie moje filmy.
Bo wtedy wychodzę. Po prostu wychodzę z YouTube'a i... Napiszcie komentarz. Ale tak, łapki w górę. Jeśli nie będzie stu łapek pod tym filmem lub po innym filmem, to nie ukaże się Minecraft na konsoli, którego tak lubicie innych YouTuberów. Może to nie jest najlepsza grafika, może nic tam nie słyszycie, ale, ale obraz jest, obraz jest. I cieszcie, i przynajmniej cieszcie się, że jest tak, a nie, żeby nie było. <coughs> Sorki, coś mnie łapie. <coughs> Niestety. Dzięki za oglądanie i pamiętajcie, łapka w górę, jeśli wam się spodobał. Jeśli wam się nie spodobał film, to też łapa w górę. I oczywiście zasubskrybuj mnie. Tam na dole jest taki przycisk, zresztą mówiłam, ale tam, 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 na dole, tam. Przykliknij go i będzie bum, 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 sieka, bum. Woo!